To nagranie ma za zadanie wprowadzić Ciebie w przyjemny stan relaksu i odprężenia. Już za chwileczkę. Ponieważ Twój umysł i ciało będą w stanie kompletnego rozluźnienia, odradza się słuchania tego nagrania w czasie prowadzenia pojazdów mechanicznych. Zanim usiądziesz wygodnie lub też położysz się, chciałbym życzyć Ci przyjemnego słuchania teraz. Teraz jest odpowiedni czas, aby poczuć naturalny, rosnący w tobie komfort.
Weź głęboki dech. Relaksuj się teraz.
Nie musisz nic robić. Po prostu skup się na swoim oddechu.
Bardzo dobrze. Możesz zamknąć oczy.
Kiedy wydychasz powietrze, twój komfort wzrasta coraz bardziej teraz.
Już za chwilę. Cudowne odprężenie.
Bardzo dobrze.
Przyjemne chwile wytchnienia.
Nigdzie nie musisz iść. Nic nie musisz robić. Kiedy wchodzisz w przyjemny stan relaksu,
Ogarniający cię spokój. Naturalnie regenerujesz się słuchając mego głosu.
zauważając wszystkie nadzwyczajne odczucia, procesy, doświadczenia, kiedy zagłębiasz się w nich jeszcze bardziej.
Wyciszenie w tobie następuje powoli.
Możesz pozwolić pewnym rzeczom się dziać, skupiając swoją uwagę na tym, co zachodzi w tobie, kiedy twoje ciało i umysł odprężają się jeszcze mocniej.
Oddychaj spokojnie. Jak to jest, kiedy wchodzisz w cudowny trans?
Teraz wyobraź sobie, proszę, kolor, który sprawia, że czujesz się wspaniale, spokojnie i komfortowo.
Głębiej, przyjemniej, jeszcze. Czy pamiętasz to uczucie ogarniającego ciebie spokoju?
Pozwól, aby ten kolor głębokiego relaksu pojawił się w wybranej przez ciebie części twojego ciała.
Każdy człowiek potrafi wypoczywać, nieprawdaż?
Super ci idzie.
Nie musisz skupiać się na przyjemnych odczuciach.
Zaobserwuj, jak zaczyna on się rozprzestrzeniać, wypełniając każdą cząsteczkę ciebie uczuciem relaksu i głębokiego odprężenia.
Pozwól swoim myślom płynąć wolno. Coraz głębiej teraz. Tylko przyjemne myśli, obrazy i uczucia.
Zanurzając całą twoją osobę od czubka głowy aż po same stopy w tym fenomenalnym uczuciu narastającego w tobie relaksu.
Ciesz się uczuciem rosnącego komfortu.
Odpoczywając pod zamkniętymi powiekami.
Jednocześnie możesz z każdym wdechem lub wydechem wejść w stan głębokiego relaksu i bardzo przyjemnych transów.
Oddychając miarowo, powoli i głęboko.
A czym głębiej wchodzisz w stan odprężenia i relaksu, tym lepiej się czujesz.
Wszystko zwalnia. Powolutku.
A czym cudowniej się czujesz, tym przyjemniej odczuwasz stan pogłębiającego się transu.
Fantastycznie ci idzie. Krok po kroku, rozluźniając się jeszcze bardziej.
Teraz naprawdę doskonale ci idzie.
Za moment głębokie odprężenie.
Twoje mięśnie rozluźniają się. Pozwól im na to.
Rozluźnij się.
Kiedy zauważasz wszystkie dźwięki i słowa, które słyszysz teraz,
Pozwól napięciom odpłynąć.
to cokolwiek teraz mówię, pozwala tobie poczuć się jeszcze przyjemniej.
Twój wewnętrzny optymizm powraca już teraz.
Wszystko, co jest i to, czego być może nie ma, pozwala twojemu uczuciu komfortu zwiększyć się w tobie z każdym twoim wdechem i wydechem.
Weź głęboki wdech.
Możesz słyszeć mój głos podążający z tobą, dokądkolwiek się teraz wybierasz.
Zrelaksuj się teraz. Bardzo dobrze. Możesz zamknąć oczy.
Tylko przyjemne myśli, cudowne obrazy, być może dobre wspomnienia płyną przez twój umysł,
Już za chwilkę. Cudowne odprężenie. Przyjemne chwile wytchnienia.
kiedy zagłębiasz się w stanie całkowitego odprężenia i transu.
Ogarniający cię spokój.
Ciesz się uczuciem komfortu bardziej i intensywniej.
Naturalnie regenerujesz się słuchając mego głosu.
W czasie, kiedy twoje ciało relaksuje się jeszcze bardziej.
Wyciszenie w tobie następuje powoli. Oddychaj spokojnie.
Poczuj się cudownie, tak po prostu, bez żadnej szczególnej przyczyny,
Jak to jest, kiedy wchodzisz w cudowny trans? Głębiej, przyjemniej, jeszcze.
czując się jeszcze lepiej, niż czujesz się zazwyczaj.
Możesz poczuć głębokie odprężenie pod zamkniętymi powiekami lub też relaksować się i wchodzić w coraz głębszy stan odprężenia i wewnętrznego transu, mając oczy otwarte jeszcze przez chwilkę.
Czy pamiętasz to uczucie ogarniającego ciebie spokoju? Każdy człowiek potrafi wypoczywać, nieprawdaż? Nie musisz skupiać się na przyjemnych odczuciach.
Pozwól wszystkim mięśniom na twojej głowie rozluźnić się teraz, szczególnie twoim oczom, aby odczuć wewnętrzny, głęboki i przyjemny spokój.
Pozwól swoim myślom płynąć wolno. Coraz głębiej teraz. Tylko przyjemne myśli, obrazy i uczucia.
Jest tobie tak naprawdę dobrze.
Ciesz się uczuciem rosnącego komfortu,
W czasie, kiedy pewne obszary i partie mięśniowe rozluźniają się jeszcze mocniej, jeszcze bardziej.
odpoczywając pod zamkniętymi powiekami,
Teraz to uczucie napięcia całkowicie niepotrzebne w tobie odpływa.
oddychając miarowo, powoli i głęboko.
Poczuj, jak to rozluźnienie przemieszcza się teraz w dół twojego karku, pozwalając wszystkim mięśniom, wszystkim nerwom, każdej cząstce twojego ciała poczuć głęboki, niesamowity relaks.
Wszystko zwalnia. Powolutku. Fantastycznie ci idzie. Krok po kroku, rozluźniając się jeszcze bardziej.
Rozluźnione kończyny,
Za moment głębokie odprężenie.
takie bardzo ciężkie, oczywiście opadają luźno.
Rozluźnij się. Pozwól
Nie ma już w nich napięcia, tylko spokój
napięciom odpłynąć.
i relaks, który płynie w dół twoich ramion i twoich pleców teraz,
Twój wewnętrzny optymizm powraca już teraz.
rozluźniając każdy mięsień, czując się tak wspaniale i dobrze. Płynie ono w dół twojego ciała w czasie, kiedy stajesz się całkowicie skupioną osobą na tym głębokim, fantastycznie przyjemnym wewnętrznym doświadczeniu.
Weź głęboki wdech. Zrelaksuj się teraz.
I wszystkie pozostałe napięcia w końcu odchodzą.
Bardzo dobrze. Możesz zamknąć oczy
Twój umysł może zrelaksować się także teraz, ciesząc się rosnącym uczuciem spokoju.
już za chwilę. Cudowne odprężenie.
Wszystko to, co niepotrzebne, wszystko to, co zbyteczne,
Przyjemne chwile wytchnienia.
i co przeszkadza, po prostu znika, kiedy wchodzisz jeszcze głębiej w stan relaksu.
Ogarniający cię spokój. Naturalnie regenerujesz się słuchając mego głosu.
Każdy otaczający ciebie dźwięk, który słyszysz, cokolwiek teraz słyszysz, pozwala tobie wejść jeszcze głębiej w stan trans.
Wyciszenie w tobie następuje powoli. Oddychaj spokojnie.
I nic nie przeszkadza tobie w żaden sposób. Po prostu ignoruj to, co tobie przeszkadzało dotąd.
Jak to jest, kiedy wchodzisz w cudowny trans?
Ponieważ złotą zasadą transu i relaksu jest, czym głębiej w stan transu wchodzisz, tym lepiej się czujesz.
Głębiej, przyjemniej, jeszcze.
A czym lepiej się czujesz, tym w głębszy i przyjemniejszy stan transu możesz wejść ponownie teraz.
Czy pamiętasz to uczucie ogarniającego ciebie spokoju?
Twoja podświadomość jest twoim przyjacielem, twoją przyjaciółką.
Każdy człowiek potrafi wypoczywać, nieprawdaż?
Troszczy się o ciebie każdego dnia i może sprawić, że poczujesz za chwilę falę głębokiego, cudownego rozluźnienia, płynące od czubka twojej głowy aż do twoich stóp.
Nie musisz skupiać się na przyjemnych odczuciach. Pozwól swoim myślom płynąć wolno.
Pozwól na to i wejdź głębiej, jeszcze głębiej.
Coraz głębiej, teraz.
Naprawdę, bardzo dobrze ci idzie.
Tylko przyjemne myśli, obrazy i uczucia.
W czasie, kiedy twoje ciało relaksuje się głęboko, twój umysł podąża za nim w stan spokoju i rozluźnienia.
Ciesz się uczuciem rosnącego komfortu,
Każda, nawet najmniejsza część ciebie
odpoczywając pod zamkniętymi powiekami,
głęboko się relaksuje i czuje się naturalnie, fantastycznie.
oddychając
Udało się tobie osiągnąć naprawdę głęboki stan relaksu, nieprawdaż?
miarowo, powoli i głęboko.
Świetna robota.
Wszystko zwalnia,
Umysł i twoje ciało
powolutku.
czują się doskonale.
Fantastycznie ci idzie. Krok po kroku, rozluźniając się jeszcze bardziej.
Twój umysł może czuć się w pewnym stopniu tak jak wtedy, kiedy zdarza mu się śnić na jawie, kiedy po prostu śnisz na jawie.
Za moment głębokie odprężenie. Rozluźnij się.
Z każdym wdechem lub wydechem jeszcze głębiej i przyjemniej się relaksujesz.
Pozwól napięciom odpłynąć.
Twoje myśli płyną spokojnie, niczym statki na wodzie.
Twój wewnętrzny optymizm powraca już teraz.
To wspaniałe uczucie rozluźnienia Intensyfikuje się, płynąc swobodnie od czubka twojej głowy aż do palców twoich stóp.
Weź głęboki dech.
Z każdym głębokim i miarowym oddechem bardziej rozluźniony.
Zrelaksuj się teraz.
Za chwilę powiem głośno słowo relaks.
Bardzo dobrze. Możesz zamknąć oczy
Zrobię to trzy razy.
już za chwilkę.
I za każdym razem, kiedy je usłyszysz, wejdziesz w coraz bardziej przyjemny i głębszy stan transu.
Cudowne odprężenie. Przyjemne chwile wytchnienia.
Za każdym razem bardziej, intensywniej i głębiej się odprężając.
Ogarniający cię spokój. Naturalnie regenerujesz się słuchając mego głosu. Wyciszenie w tobie następuje powoli.
Możesz wejść jeszcze głębiej w stan transu
Oddychaj spokojnie.
już za chwilę, kiedy powiem słowo relaks.
I kiedy powiem, jak to jest, kiedy wchodzisz w cudowny trans.
Słowo relaks po raz trzeci, każdy wejdzie w jak najgłębszy stan transu, w którym będzie czuć się po prostu fenomenalnie.
Głębiej, przyjemniej, jeszcze.
Okej, już za chwileczkę.
Czy pamiętasz to uczucie ogarniającego ciebie spokoju?
Relaks, relaks,
Każdy człowiek potrafi wypoczywać, nieprawdaż?
relaks.
Nie musisz skupiać się na przyjemnych odczuciach.
Głęboki i cudowny stan relaksu. Teraz.
Pozwól swoim myślom płynąć wolno.
Wyobraź sobie oczyma swojego umysłu mur.
Coraz głębiej teraz.
Jeszcze nie teraz, lecz wkrótce zobaczysz na nim numery,
Tylko przyjemne myśli, obrazy i uczucia.
które będą odliczane od dwudziestu do jeden. Pojawią się one na tym murze.
Ciesz się uczuciem rosnącego komfortu,
Będą one w pewnych kolorach lub kolorze.
odpoczywając pod zamkniętymi powiekami.
Kiedy będę liczył od dwudziestu do jeden, zaczynam liczyć.
Oddychając
Od najwyższego numeru w dół.
miarowo, powoli i głęboko.
I czym bliżej będziesz liczby jeden, tym mniejsze te cyfry się staną.
Wszystko zwalnia.
Jakby w magiczny sposób kurczyły się.
Powolutku.
I zanim osiągną liczbę dwanaście, skurczą się one do tak małego rozmiaru, że po prostu naturalnie znikną.
Fantastycznie ci idzie. Krok po kroku, rozluźniając się jeszcze bardziej.
A kiedy tak się stanie, wejdziesz w najgłębszy trans możliwy.
Za moment głębokie odprężenie.
Głębiej niż kiedykolwiek dotąd.
Rozluźnij się.
Okej, zaczynamy.
Pozwól
Dwadzieścia,
napięciom odpłynąć.
dziewiętnaście. Numery maleją, odliczane.
Twój wewnętrzny optymizm powraca już teraz.
Osiemnaście. Głębiej, mniejsze. Siedemnaście. Jeszcze bardziej. Szesnaście. Już prawie. Piętnaście. Jeszcze głębiej. Jeszcze mniejsze. Czternaście. Bardziej się relaksując i czując się tak fantastycznie, jak nigdy dotąd. Trzynaście. Już tuż, tuż za chwilę. Dwanaście. Zniknęły kompletnie. Jest tak cudownie przyjemnie. Nieprawdaż? Naprawdę, świetnie ci idzie. Za każdym razem, kiedy będziesz odsłuchiwać to nagranie po raz kolejny, osiągniesz przyjemniejszy i głębszy stan transu, który pozwoli tobie osiągnąć relaks, odprężenie i sprawi, że wszystkie pozytywne emocje, które mogą być w tobie, powrócą ze zdwojoną mocą. Zamierzam za sekundę policzyć od jeden do pięciu. A kiedy powiem pięć, poczujesz w sobie całkowite wybudzenie i gotowość do działania. Czując spokój, pewność siebie i relaks. Czując się tak naprawdę fantastycznie.
Jeden. Powoli wybudzając się. Po tej sesji będziesz osobą czującą optymizm, chęć do działania i wewnętrzną siłę. Dwa. Zdając sobie w pełni sprawę, o ile lepiej się teraz czujesz dzięki temu nagraniu. Całe napięcie odeszło, a pozostałe niepotrzebny relaks opuszcza twoje ciało, czując się jednocześnie tak wspaniale, będąc osobą pełną energii. Lżej, jaśniej. I kiedy wybudzasz się i wybudzisz się kompletnie już za chwilkę, będziesz czuć się tak zdrowo, szczęśliwie, fenomenalnie dobrze. Cztery. Normalne odczucia powracają do każdej grupy mięśniowej. Większa świadomość swojego ciała i pomieszczenia, w którym się znajdujesz. Możesz zapomnieć, aby pamiętać, co pamiętasz, aby zapomnieć, czując się jednocześnie tak dobrze. Pięć. Wszystko wraca do normalnego stanu. Oddychasz normalnie, tak jak przy pełnym wybudzeniu. Umysł jasny, czujny jak zawsze. I w tym momencie, kiedy otworzysz oczy, będziesz osobą w pełni świadomą i wybudzoną. Czujesz się fantastycznie. Naprawdę świetnie tobie poszło. Dziękuję za twój cenny czas i życzę tobie wspaniałych chwil. Do usłyszenia już wkrótce.